Cześć moi kochani, witam Was w 35. Weronie i dzisiaj zagramy u Parysa, Romea i uroczej Arianny, której zrobiłam lekki glow up. Mam nadzieję, że Wam się podoba, ale sukienkę to ona ma akurat bardzo ładną. I mam dla Was wspaniałą nowinę. Prawdopodobnie dzisiaj nikogo nie zabijemy i wszyscy będą żyli. Wiem, że to jest trochę szokujące, ale tak, dzisiaj jest spokojnie, dzisiaj nikogo nie zabijamy i no bo w sumie to mi się kończy już trochę miejsce na cmentarzu. W ogóle to widzę, że mi się kolejne bajoro zrobiło w Weronie. Fajnie się to zapowiada. <laughs> Niedługo mi chyba zatopi całe miasto i to będzie koniec tej serii, ale mam nadzieję, że to się nie stanie. Jak widać, zaczynamy o godzinie dość późnej, ponieważ jest 22 i będę musiała ogarnąć tutaj wszystkie potrzeby ludziom i wysyłać ich do spania. I pewnie jak pamiętacie, to Arianna jest w ciąży, więc będziemy mieć kolejnego bąbelka. Jezus, ostatnio mi się bardzo wiele dzieci w tej Weronie rodzi i to mnie przeraża, że jest tyle tych dzieci, no ale cóż, trzeba rozrastać miasto, prawda? Trzeba dbać o przyrost naturalny, więc tak, dzieci muszą się rodzić. I ogarniemy, kto jutro pracuje. Pracuje Romeo od godziny 14, Parys ma jutro wolne, a Arianna jest bezrobotna. Także Arianna na razie sobie siedzi, jest w ciąży i zajmuje się dzieckiem. I tak naprawdę to co do Arianny nie mam żadnej fabuły, oprócz tego, że urodzi ona dziecko. I oczywiście dla Romea Arianna nie jest jakąś mega ważną kobietą, jest ona taką kobietą trochę z przypadku. On nie jest trochę zadowolony z faktu, że będzie miał dziecko, ponieważ no nie śpieszy mu się do bycia ojcem, ale no tak wyszło. Losy będą się toczyć, cała gra będzie toczyć się głównie o Julię. Aha, zajęło się jej kibel. Już, poczekaj, zaraz ci zejdzie. O, teraz możesz się wysikać i przy okazji wyczyścić. I tak jak wspomniałam, główna gra będzie się toczyła o Julkę, bo jak wiemy, Parysa ciągnie do Julki. No i teraz na drodze nie ma żadnych przeszkód, ponieważ Merkucjo zmarł, ale Julka jest zdruzgotana i on po prostu chce to wykorzystać. Chce wykorzystać fakt, że ona jest teraz bez mężczyzny, jest załamana, trzeba ją pocieszyć. No i on będzie starał się to zrobić i przez to zyska u Romea wroga, ponieważ Romeo nie będzie z tego dumny, on dalej Julię kocha, to znaczy moim zdaniem nie kocha, ale uznajmy, że dalej do niej pała silnym uczuciem i to uczucie się nie zmieniło, ale no popełnił wiele błędów niestety i no jednak za te błędy przyszło mu słono zapłacić, bo Julia się związała z jego bratem, ale że tego brata już nie ma, to Romeo też chciałby się o Julię postarać, jednak teraz pojawiła się nowa przeszkoda w postaci Parysa. No i takie tutaj są wątki. Mamy kolejny trójkąt miłosny. Dobra, słuchajcie, wysyłam wszystkich spać, ogarnę ich i widzimy się rano. Dobra, myślę, że Parysa możemy już obudzić, bo się wyspał i nie wiem, czy uda nam się rozwinąć umiejętność kreatywności przed pracą, raczej wątpię, ale możemy spróbować, więc musimy kupić jakąś sztalugę, bo chyba w ogóle tego nie mamy tutaj. Także Parys, wysikasz się i spróbujesz zdobyć szybki punkt kreatywności przed robotą. Ja w ciebie wierzę, słuchaj, wierzę w twoje umiejętności. Oj, no i mamy ciążę. Tak jak się spodziewałam. Idź tutaj, patrz, ona jest w ciąży, musisz się o tym dowiedzieć i będziesz miał takie, ja pierdzielę. I on tak teraz udaje, że niby jest zachwycony, ale tak naprawdę No nie, on nie jest zadowolony i może nawet trochę się pokłócicie, ale tak po prostu powie, że nie, że to jest za wcześnie na dziecko, że on dopiero co wkracza w dorosłość, no i trochę słabo, ale ogólnie to nie będzie chciał się bardzo kłócić, po prostu tak się pokłócą dla zdrowotności. <laughs> Po prostu, żeby wyszło na to, że on nie jest do końca zadowolony z przebiegu wydarzeń. Okej, proszę coś zjeść. Wow, ty umiesz gotować. A tak, przepracowałeś w karierze gastronomicznej, jak prawie każdy Montek. Czemu mnie to nie dziwi? No dobra, ty też jesteś ogólnie głodna, więc poczekasz, aż on tutaj coś... Ej, Parys, miałeś malować obraz. Ej, chwila, może on to rozwinie, bo mu nie brakuje dużo. Teoretycznie już auto po niego przyjechało, ale poczekajcie. Dasz radę! O, jest, dobra. Teraz możesz iść do samochodu. Ej, nie. Jezu, przecież ty masz dzisiaj wolne, już sama to gadałam. Boże, Boże, ej, ja zapomniałam o tym, rozumiecie? Parys może dzisiaj nawet zadzwonić do Julki i zapytać się, jak tam samopoczucie, jak ona się czuje w ogóle po tym, że jej mąż zmarł. Pewnie czuje się słabo, ale no zapytaj się z grzeczności, nie? No jak tam się czujesz? Ty może w ogóle pójdziesz się wykąpać, umyć przy okazji to, czy ty potrzebujesz coś do pracy rozwinąć? W sumie to nie, ale możesz dalej się pouczyć tego gotowania, żeby jeszcze bardziej sobie to porozwijać. Wiecie co? Tak sobie teraz myślę, że przydałaby się tu jeszcze jedna łazienka i chyba będę musiała ją dobudować, bo niedługo będzie też dziecko, które będę musiała tu gdzieś ulokować i w ogóle miejsca jest bardzo mało, więc chyba zbuduję na szybko łazienkę i do was po prostu wrócę, bo z jedną łazienką to będzie naprawdę ciężko. Wracając do wątku, Parys póki co będzie sobie rozwijał to malowanie, a następnie później spotka się z Julią. Albo ją zaprosi, albo gdzieś pójdą, nie wiem, jeszcze zobaczymy. Ale będzie chciał ją, wiecie, tak pocieszyć i sprawić, żeby ona trochę przychylnie na niego spojrzała. Ej, a ty się miałeś uczyć i ja nawet ci to zakolejkowałam, a ty poszedłeś grać na kompie. Czy ty jesteś normalny? Chodź, moja droga, zapłać te rachuneczki, zobaczymy, ile będą wynosić. Jezus, dlaczego tak szybko? <laughs> 1000, no dobra. Chyba powinno nam jeszcze starczyć na rzeczy dla dziecka. Będziemy mieć 1600, Romeo wróci z pracy, zarobi tam z 500 chyba. Nie, z 300. Trochę go przeceniłam. Ale no, zarobi 300, zawsze tam jakieś pieniążki, nie? No i jakoś tam się to dziecko ogarnie. Jakoś tam przeżyjemy. To teraz idziesz spać, bo jesteś zmęczona i Parys może w ogóle do Julki zatelefonuje, bo w sumie to czemu nie? Tylko nie wiem, czy ona będzie miała jak odebrać, ale zobaczymy. Tak, Julia. Julii nie ma w domu. A co ona robi, że jej nie ma w domu? Może na cmentarzu siedzi, kurde. No to na razie pozostaje ci nic innego, jak malować dalej i czekać, aż Julka łaskawie może się pojawi, będziemy mogli się z nią spotkać. No to na razie możemy grać na przyspieszeniu, bo i tak nie mamy co za bardzo robić. Ale ogólnie myślę, że obędzie się bez żadnych takich romansów. Po prostu on na razie będzie starał się przekonać ją do siebie i sprawi, żeby ona po prostu go zechciała i spowoduje to tylko tyle, że Romeo to zauważy, jakie on ma plany i po pewnym czasie ich to po prostu skłóci, bo będą się bili o tą samą kobietę. No i będzie tutaj konflikt.
Ale chociaż tyle, że nikt nie umrze. To jest duży plus. O, namalowałeś swój pierwszy obraz. Super, możesz go sprzedać za 4 simoleony. Dobra, przynajmniej nie za 0 jak ostatnio. Widzę, że Ariana się już wyspała. Czy Ariana ma jakieś umiejętności? Jezu, ej, w ogóle jak ona jest ogarnięta życiowo. Dobra, to może ci podszlifujemy jeszcze gotowanie. I na pewno cię gdzieś zatrudnimy, jak już to dziecko urodzisz. Chociaż w sumie teoretycznie możemy to zrobić teraz, ale nie wiem, ty chcesz mieć jakąś karierę? Chcesz być w ogóle stróżem prawa? Ej, matko. No dobra, to możemy spróbować znaleźć tą ofertę. Może akurat tam się trafi. Czy mamy jakiś awans? Tak! Dobra, Parys, to jest twój czas, żebyś ty w ogóle spotkał się z Julką. W ogóle jakie wy macie kontakty? Ojojojojoj, słabe macie, czyli na razie chyba spotkania nie będzie. Kurde, to musimy w takim razie zrobić jutro. Jutro zrobimy spotkanie, na razie skupiamy się na poprawieniu waszych stosunków, bo ona się z tobą nie spotka, jak tak słabo się znacie. Romeo se wrócił z pracy i w sumie to co potrzebujemy rozwinąć? Kreatywność. Dobra, ej, to słuchajcie, chyba się jeszcze przyda. Jezu, nie chcę iść na randkę w ciemno. Mnie interesuje tylko Julia. Julia tylko mnie interesuje, więc wypad gnoju. Nie chcę żadnej randki w ciemno. Normalny jesteś, a za ścianą siedzi baba, która jest ze mną w ciąży. Czy ty jesteś normalny, panie Melon? A nie Menon, sorry, nie Melon. A więc zawsze będę do niego mówić Melon, bo mi się to bardziej kojarzy. Dobra, trzeba kupić jeszcze jedną sztalugę, bo Romeo też się musi uczyć malowania, więc tak, musimy ją gdzieś postawić. Okej, Parys sobie gada z Julką, a co robi Ariana? Ariana sobie Aha, ej, czemu ty zaczęłaś malować? Ja kazałam ci się uczyć gotowania w ogóle i pracy szukać. I miejmy nadzieję, że będzie stróż prawa. Skoro masz takie pragnienia, to ja bym ci bardzo chciała je spełnić. No tak, przeszukałam wszystko i niestety stróża prawa nie mamy. Trochę smuteczek, ale może jutro się uda. Tylko muszę sobie wstępnie zaplanować w ogóle, gdzie ja chcę to dziecko umieścić, bo tak, bo tutaj w ogóle jest... A, dzwonimy do Julki jeszcze raz, tak, zgadza się. Myślę sobie, gdzie by to dziecko tu ulokować, ale gdzieś się zawsze znajdzie miejsce. Tutaj może być nawet łóżeczko, tutaj gdzieś się to... Gdzieś się tam w to dziecko wciśnie. Najwyżej komodę sprzedamy po prostu. I jakoś to będzie. I przydałoby się... Nie, już? Już? Matko! <laughs> Jak się pan Melon zdziwił. Miejmy nadzieję, że nie będą bliźniaki, bo będę załamana. Nie! No po prostu nie! No nie, nie, no. Aż mnie zatkało w tym momencie. Nie, dobra, chwila. Chłopak i dziewczynka. O Jezus Maria. Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Nie. Ja mam miejsce tylko na jedno dziecko! O, dziewczynka jest tutaj. Zaraz będziemy patrzeć, jak się w ogóle, jakie mają geny. Jestem ciekawa. Ale najpierw imionka. Słuchajcie, imionka wstępnie mam przygotowane, tylko muszę sobie coś powybierać. Okej, oto są imionka naszych baby borns, więc mam nadzieję, że Wam się podobają. Dla mnie są przecudowne i dziwię się, że tak późno ich użyłam, bo miałam je przygotowane bardzo dawno temu. Tu mamy dziewczynkę, zobaczmy, jak ona wygląda, bo jestem mega ciekawa. Jest to blondynka o niebieskich oczkach, więc będzie to pewnie kopia jej mamy. Boję się tylko o twarz Romea, bo nie jest on zbyt urodny, <laughs> ale okej, przeżyjemy to. I chłopczyk też jest niebieskooki i będzie blondynkiem. Ej, fajnie. Fajne połączenia, bo mam bardzo mało blondynów w Weronie i się mega cieszę z takich genów.
Jestem zachwycona. <laughs> Nie no, śmieszy mnie ta wizja tego. To dziecko leży sobie na rękach, <laughs> a to dziecko na podłodze. Nie no, nie wiem czemu, ale mam taki odchył simsowy, że dzieci na podłodze zawsze mnie śmieszą. Tak po prostu sobie leżą i nie wiedzą w ogóle, co się dzieje. I co, moi drodzy, chyba trzeba będzie rozbudować chałupę, bo nie widzę tutaj szans na to, żeby umieścić dwójkę dzieci, bo będzie ogromny ścisk i prawdopodobnie nie będzie dało się przejść. Zbuduję to i wracam do Was. Dobra, zrobiłam tu mały pokój. Nie jest on zbyt wielki i nie wiem, czy będzie w ogóle jakoś możliwość, żeby się w nim swobodnie poruszać, ale zobaczymy. Jezu, czy wy wiecie, jak mi jest nie na rękę, że jest dwójka dzieci? Ja tego po prostu nie mogę przeżyć. To dziecko z Arianną to miało być takie dziecko przypadkowe, taka no typowa wpadka po prostu. Wpadka Romea, który potrzebował jakiejś kobiety i przypadkowo napotkał na nią. I miało to być jedno dziecko, z którym ona się będzie opiekować, a nie dwójka. Dlaczego ja zawsze mam tak, że w tych Simsach albo mi się dzieje sama fabuła, którą ja planuję i ona mi się sama dzieje i ona mnie wspiera, ta fabuła, albo wszystko się dzieje nie po mojej myśli i mi się wszystko <laughs> musi psuć. Hello! Masz dzieci w ogóle, fajnie, weź się zobacz, nie? Weź na ręce Sylwiusa. Tak, Jezus, Sylwius, jakie to jest piękne imię. Zapożyczyłam standardowo jak resztę imion z którejś z dzieł Szekspira, nie pamiętam nawet z którego już, ale Sylwius, jak to pięknie no weź, zostaw! Melon! Melon, zostaw to <laughs> dziecko! Pan Melon zaczyna mnie denerwować poważnie. Melon, oddawaj mojego kida. Dawaj mojego bąbelka. Dobra, weź nakarm to dziecko. Ty masz na rękach Sylwiusa, tak, zgadza się. Nakarmisz Sylwiusa. Czy możesz mi oddać to dziecko? Proszę cię. Chyba po prostu pan Melon chce mi ukraść dziecko. Podejrzewam, że on po prostu spodobała mu się Nerissa i chce ją ukraść i zrobić i sprzedać ją na targu niewolników. Proszę cię, zostaw moje dziecko. Czy Parys poszedł spać? Tak, niestety był już bardzo wyczerpany. Czy się trochę z Julią zapoznał? O, nawet jesteście przyjaciółmi. Bardzo spoko. Czy idziemy w dobrym kierunku? Fajnie, pan Melon mi zabrał dziecko i nawet nie mogę go położyć spać. No to trudno. Nie. Pan Menon wziął drugie dziecko, bo jedno to chyba dla niego za mało. Okej, w sumie sądzę, że wszyscy będą zaraz szli do spania. Jest 2:30, więc widzimy się rano i pan Melon też poszedł, także idealny timing. Oczywiście jeszcze timing z dziećmi. Trzeba było ogarnąć dzieci standardowo, bo jakby nie darły japy, to by nie były sobą, więc tak, ogarniamy szybko kidy i dalej kładziemy ją spać. Dobra, słuchaj, Parys, pora na ciebie, żebyś Aha, ty już zdążyłeś wziąć dziecko i zostawić je na podłodze. Jezus, jak super! Jak ja uwielbiam, jak wy tak robicie, to jest po prostu ulubiona moja czynność w Simsach, jak oni kładą dzieci na podłodze. Po prostu ja to ubóstwiam. Romeo też jest ogarnięty w miarę tak, czyli obydwoje idą do pracy i kobieta zostaje sama z dziećmi. Nie będzie to łatwe zadanie, ale musisz temu sprostać. Dobra, teraz gra będzie polegała na tym, że ogarniamy dzieci i ogarniamy Ariannę, także nic ciekawego, będziemy grać w lekkim przyspieszeniu, bo tak, trzeba to jakoś zrobić sensownie.
Oprócz ogarniania Arianny i dzieci jeszcze zostało nam ogarnięcie domu, więc tak, Arianna jest teraz typową kurą domową, ale w sumie była sprzątaczką, więc na jedno wychodzi. A, zapomniałam, że to w ogóle sprzątaczka jest. Ej, w sumie to nie wiem, czy nas na nią stać i czy ona jest tutaj taka potrzebna, więc możemy ją może odwołać, żeby ona tutaj przestała sprzątać, żeby zakończyć w ogóle usługi. Dobra. No i za co wzięłaś te 13 simoleonów, jak ty nic nie zrobiłaś? Podniosłaś gazetę tylko. Okej, niech ma za fatygę, że przyjechała i musiała zużyć paliwo. Dobra, pobaw się tam trochę, bo ty jesteś taka kochana mamusia i w ogóle. I tam zadbaj o tą Neriskę, potem się pobawisz z Sylwiusem i tak właśnie nam leci to miłe piątkowe popołudnie. Matko, nie. Podwójne płakanie to jest po prostu jakaś tragedia. Ja nie mogę tego już słuchać, serio. To jest jakaś tragedia. Dobra, tutaj zmień pieluchę, potem zmień pieluchę jemu i musimy ci rozwinąć kreatywność, więc tak, to będzie nasz cel na dzisiaj i cel Parysa później to będzie spotkać się z Julką. I w sumie nawet myślę, że dobrym pomysłem będzie ją tutaj zaprosić. O, mamy awans. Jezu, ona się zaraz tak wytyra, ona będzie po prostu zaraz umierała z głodu. No i fajnie, Julki znowu nie ma w domu. Kto by się spodziewał, to idź sobie tutaj, tutaj, jakoś tam się zajmij sobą i ja muszę dalej ogarnąć te dzieci, bo mam wrażenie, że one są po prostu cały czas nieogarnięte. Jezu, ona chyba dzisiaj nic nie jadła, bo nawet nie miała kiedy, bo te dzieci wiecznie płakały. Jezu, jakie życie jest piękne, jak dzieci są po prostu zadbane. To jest taki spokój ducha, jeszcze jak są bliźniaki, to już w ogóle. Normalnie aż można odetchnąć świeżym powietrzem. Dobra, spróbuj teraz do Julki zadzwonić, może teraz odbierze. W sumie jest 17:30, może jeszcze jest w pracy. Nie pamiętam, do której ona pracuje. O, okej, dało się. Pogadaj chwilkę, a potem zaprosisz ją. Czy Romeo jest głodny? Nie bardzo, ale zaraz Parys może zje. Nie, w sumie to nikt nie jest głodny. To dla kogo zrobiłaś tą sałatkę? Wiem, zaprosisz pana Melona i on z tobą zje. O, będą jutro urodziny dzieci. Super. Będzie jeszcze gorzej z nimi, bo w następnej fazie grupowej będą jeszcze bardziej wkurzające. Ale co tam? Damy radę. Zjedz sobie jeszcze jedną porcję, bo się chyba nie najadłaś. Matko, to jest tak mało sycące. To musisz chyba zjeść jeszcze ze dwa talerze tej sałatki. Czy Parys mógłby już zaprosić Julkę, bo chyba macie już w miarę dobre relacje, przynajmniej tak mi się wydaje. No, jest w miarę spoko. To ma wielki sens, że rozłączasz się z Julką tylko po to, żeby zadzwonić znowu i ją zaprosić. Tak, to ma duży sens. Okej, więc oficjalnie Parys złapał ogromnego crusha na Julce i teraz musimy ją powitać i z nią porozmawiać. Tak, no i teraz jest ten moment, że Parys mówi Julii, że ona w ogóle na Merkuce nie zasługiwała, że on wie, że ją to boli, ale mimo wszystko musi się pozbierać. On był po prostu zwykłym mordercą. No Julka trochę się tam wzburza, trochę się nie zgadza, ale Parys dalej kontynuuje, trochę zmienia taktykę. Zaczyna pocieszać, mówi, że wszystko będzie dobrze, wszystko się ułoży, masz pamiątkę w postaci swoich dzieci, tak, tak gada, gada, gada. Wszystko, żeby tylko się przypodobać. No i to wszystko słyszy Romeo, który wprost nie może uwierzyć własnym uszom. Nie wierzy, że taki chłop, który przyszedł do niego, poprosił go o mieszkanie, poprosił go o schronienie, nagle podrywa Julię, która dopiero co owdowiała. Teraz musimy sprawić, żeby Romeo momentalnie znienawidził Właśnie Parysa. Mamy mocne znienawidzenie, mocne. Jeszcze może wrogami nie jesteście, ale to jest od nienawiści do miłości krótka droga. No i teraz tak, będziesz starał się tutaj przeszkodzić i musimy to wszystko tutaj zaiksować. I nagle idziesz do Parysa i chcesz w ogóle z nim walczyć. Tak, chcesz go zaatakować. Uwaga, uwaga. I on już się przymierza, on już się przymierza. I takie, o mega, Julka to w ogóle... Ona chyba wspiera Parysa, więc tak, fajnie. No Parys jeszcze nie zdążył się jej narazić, więc ja się wcale nie dziwię, że ona go wspiera. A jednak Romeo to tam już swoje zrobił, nie? No i trwa właśnie pojedynek. Zobaczymy, kto wygra to starcie. Boże, jaka to jest dramaturgia, że oni tak się po prostu pobili totalnie randomowo. To jest po prostu coś pięknego. Dawno mi się w sumie nikt nie bił, więc tęskniłam za tym, <laughs> jeżeli mam być szczera. Kto wygra to... Uuuu, dobrze! Jezu, Jezu, patrzcie, jaki on ma obłęd w oczach. On wygląda, jakby go ktoś opętał. Matko, matko, Jezus. Ten nie wie, co się dzieje. <laughs> Jakie miny. Nie wytrzymam, Boże. Ej, tego się nie spodziewałam! Ty śmiesz mnie bić, debilu! Śmiesz wyrywać moją byłą dziewczynę, wdowę po moim bracie! Ej, ciekawe, kto teraz wygra, jestem ciekawa. Obstawiam, że Romeo teraz wygra, ale zobaczymy. Obstawiajmy, obstawiajmy. Uwaga. Uhu! Tak myślałam. No i tak, to jest właśnie konflikt. Grubo, grubo. Ten się w ogóle załamał, że przegrał bitwę. Tak, i Julia teraz, dodajmy ją na chwilę do rodziny, ale teraz to w ogóle Julia musi się po kolei na każdego wydrzeć teraz, że co wy w ogóle robicie, debile? Czemu się bijecie? Najpierw jednego musi ogarnąć, tak, najpierw jeden, potem drugi. Ty teraz na ciebie przyszła pora, żeby Julka się na ciebie wydarła, co będzie w ogóle dla ciebie szokiem i ty będziesz w ogóle zdewastowany. A nie, w sumie to on się śmieje. I on jest bardzo smutny, że ona się drze, bo on nie chciał tego, ale po prostu ona się drze, on się popłakał. Nie mogę. Dobra, Julka, myślę, że możesz w sumie iść już do domu. Pożegnamy się z tobą. No nie, no weź ją pożegnaj. Już przestańcie się tam kłócić, proszę. Okej, pożegnajcie się. I teraz się potulnie rozchodzicie do swoich pokojów. Znaczy, ty sobie jeszcze coś tam obejrzysz, ale chciałabym, żebyście po prostu zaprzestali tych konfliktów już, bo dzisiaj to po prostu wystarczy już tego. Za dużo się stało. No i Parys jest trochę załamany, bo no ma dość niski wskaźnik aspiracji. I on nie chciał tego konfliktu, ale po prostu co on ma zrobić z tym, że on po prostu pragnie Julki? Ona ma być z nim i koniec, kropka. I nawet taki Romeo mu nie przeszkodzi. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o zdanie Julki, to ona uważa, że to wszystko jest wina Romeo, bo Romeo tak naprawdę zaczął tą walkę. Ona widziała, że to on zaczął i no ona uważa, że to on po prostu jest sprawcą wszystkich tych wydarzeń i że gdyby nie on, to nie byłoby żadnego konfliktu, nawet by się nie pobili. Dobra, proszę się rozejść do swoich pomieszczeń. Ariana widzę, że już śpi, a jest mega nieogarnięta. Boże, Ariana, co się z tobą stało? Przepraszam, że tak cię zaniedbałam, ale była bitwa Fame MMA pod domem i nie mogłam tego ominąć. Szkoda, że ciebie to ominęło. A Romeo pójdzie spać, Parys zaraz po nim. Się zobaczymy rano, ale pewnie jeszcze w nocy mnie dzieci będą wkurzać, ale mimo wszystko widzimy się i tak rano. Czajcie, że jest 5 rano, a dalej mi płacze to dziecko.
Ja po prostu nie mam już siły, przysięgam. Ona chyba się nigdy od tych dzieci nie odpędzi. Ona miała robić karierę zawodową. Miała się do pracy zatrudnić. Boże, Parys to w ogóle ma lepszy instynkt tacierzyński od Romeo. Ja jestem po prostu pod wrażeniem. Matko, ale jak on słodko wygląda z dzieckiem. No musicie to przyznać, on jest po prostu słodki. On jest chamem, prostakiem, ale ogólnie to jest bardzo, bardzo uroczy. <laughs> Teraz trzeba odłożyć drugie dziecko. Nerisę trzeba odłożyć, a wy idziecie za godzinę do pracy, więc trzeba wam akurat trochę podciągnąć zabawę. Ty, Ariana, czym byś się chciała zająć? Chciałabyś do Romea coś? A, on cię w ogóle ignoruje, okej. Ty w ogóle chciałaś tam z nim pograć, a on cię ignoruje. Boże, jak on może, ale on jest z wyrolem. No, weźcie tam sobie, ukażcie trochę miłości, takiej nieprawdziwej, bo Ariana myśli, że Romeo ją kocha, ale tak naprawdę jej nie kocha. Będą nam się dorastały dzieci i trzeba będzie im trochę powiększyć tą sypialnię, ten pokoik od siedmiu boleści, bo tutaj się nawet nie da ruszyć. Tutaj leży dziecko i ona nie ma jak przejść do kołyski, do kołyski tutaj i ona się nie ma jak ruszyć, więc musimy trochę powiększyć ten pokój, może w tą stronę powiększymy, bo jest ciężko tutaj w ogóle coś postawić. A jacyś jaka biedni w sumie nie jesteście, dom macie ładny i myślę, że powiększymy go bez problemu. Jeszcze oni wrócą z pracy, może jakiś awans dostaniemy czy coś. Dobra, najadłaś się dosyta, posprzątaj, potem pójdź do kibla, kilka razy pooglądasz obraz, żeby ci podskoczyła zabawa, a później pójdziesz spać, bo przez te dzieci oczywiście się nie wyspałaś standardowo. I do powrotu chłopaków myślę, że będziesz cały czas sobie odpoczywała, spała, bo o niektórej wraca, a nie, tak, oczywiście dziecko już, tak, klasyk. Klasyk. Nawet się wyspać nie dadzą. O której wracacie z pracy? Ty wracasz o 15, ty o 16, więc się w sumie trochę miniecie, więc nawet dobrze. Wow! Znowu awans, na 7. poziomie już jesteś. Bon appetit, baby! Gratuluję. No i dobra, brakuje ci... Ło, musisz sobie sporo podciągnąć umiejętności. Sporo, sporo. Zacznijmy może od jakiegoś obrazu, ale ty masz chyba sztalugę u góry, z tego co się orientuję. I możesz obraz za 9 simoleonów sprzedać. Wow. No sporo to ci tych umiejętności dzisiaj nie zdobędę, bo za niedługo kończymy odcinek. Czekamy tylko na urodziny dzieci tak naprawdę. I no chociaż tą kreatywność może uda nam się podnieść. No i zaraz wraca Parys. Czy Parys dostanie jakiś awans? Wątpię, bo mu brakuje logiki, ale może jakimś cudem? O nie, Tybalt już nie jest twoim przyjacielem. O, masz koleżankę z pracy. Ej, to jest baba Tybalta, twojego najlepszego przyjaciela. Ty musisz z nią się zapoznać, bo to jest twoja nowa przyjaciółka. Proszę, zapoznaj się, bo to jest Alin i ona jest żoną twojego kolegi. Dobra, Parys, idź się umyj, proszę. Tak, kończymy odcinek, będziemy mieć zaraz urodziny dzieci. Tak, są urodziny naszych dzieciątek kochanek. Zaczynamy chyba od Nerissy, tak mi się wydaje. Nie, od Sylwiusa? A Nerissa jest starsza. Jaki słodki dzieciaczek! Dobra, weź mu tam może zmień wygląd. Chociaż jeżeli mam wziąć pod uwagę geny Romeo, no to raczej niektóre dzieci mogą być takie se, ale tu widzę, że dziecko jest całkiem spoko i całkiem spoko wygląda w ogóle jaka fryzurka, matko. To jest fryzura Parysa i wygląda całkiem w porządku. Ale słodki bubuś mały, ojoju. Dobra, weź go tutaj może gdzieś, pobaw się z nim i położymy mu tutaj gdzieś zabawkę, żeby on sobie mógł do niej podejść. W pokoju Parysa na przykład, czemu nie? Myślę, że jemu to nie będzie przeszkadzało, że tutaj się dziecko będzie bawić. Nie powinno <laughs> przynajmniej. I tutaj go potem położysz i Sylwius nam się będzie bawił swoją zabaweczką. Tylko czy Nerissa będzie dorastać? Czy ktoś się zajął tą Nerisą? Dobra, weź ją spróbuj podnieść. Ja to zrobię najwyżej ręcznie po prostu. Tak, zobaczmy, jak ona będzie wyglądać. O, ma bardzo podobną buźkę. Ej, Nerissa ma bardzo podobną buźkę do brata i mi się to bardzo podoba. A zróbmy jej może coś takiego. W sumie to wygląda nawet ładnie. Boże, jaka ona jest słodziutka. No i co, moi kochani, kończymy ten odcinek naszymi pięknymi, słodkimi bubusiami. Dajcie znać, jak wam się podobają twarzyczki bliźniaków i czy się w ogóle cieszycie, że są bliźniaki, bo ja się w sumie nie do końca cieszę, ale patrząc, co oni są słodcy z twarzy i że dali nam bardzo fajne geny, ponieważ mamy dwóch blondynków w mieście, to jakoś staje się to dla mnie bardziej pocieszające pod tym aspektem. Także co, moi kochani, dziękuję wam za obejrzenie, życzę wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!